No to jest dosyć ciekawa akcja z tą urwaną półosią w mojej C R V, co ostatnio wrzucia, wrzucałem yy, shorta. Yy, pierwszy raz w życiu się spotkałem z takim czymś, yy, ale to musicie to zobaczyć, obejrzeć. No i co? Rozbebeszyłem kondzinę, wyciągnąłem tą urwaną półoś z przegubami, zamówiłem też całą kompletną. Myślę sobie, będzie szybciej, ale niestety, jak widzicie, ta oryginalna przyszła o wiele, wiele krótsza. Już nawet nie ma co jej tam przymierzać. Nie ma <laughs> szans, żeby, że ja to skręcę i to, to nie wyrwie się ze skrzyni. O, takie, takie historie z tymi dostawcami części. Po co im te winy, data produkcji, moc silnika. Jak ja patrzę, to nawet do dwóch benzyniaków ma iść jedna i ta sama półoś. Nie wiem, z czego to, z modelu starszego. Trudno powiedzieć. I tutaj troszeczkę wybiegłem do przodu y, z tym, że po co komuś winy i tak dalej. Nie była to wina sprzedawcy. Po prostu przyszła mi część, a wyglądało to tak, ja zadzwoniłem i mówię, słuchaj, ja mam dłuższą półoś. Mówi, Michał, niemożliwe, ja ci wysłałem do czteronapędowego, one są dłuższe, także do ciebie ta dłuższa przyszła. No ale mówię, moja jest dłuższa jeszcze niż ta dłuższa. W takim razie wysłałem mu zdjęcie, dopiero mi chłopak uwierzył, bo mówi, że to jest niemożliwe, albo masz jakiś starszy model, albo nie wiadomo coś namotane w tym samochodzie. No i co? No wpisuję numer katalogowy części, no wychodzi, że faktycznie y, powinna być ta część dłuższa. No to się zastanawiam, co ja mam w tym aucie, co to za części. No i co, doszliśmy do tego, że ja mówię, słuchaj, no odsyłaj, bo mi to niepotrzebne. Spróbuj zamówić to samo z innej firmy. I co się okazało? Jak pomierzyliśmy tą półoś, to ona pasowała do dwunapędowego, czyli po prostu numer katalogowy był pomylony na opakowaniu co do części. A gdy przyszła z innej firmy ta półoś, wszystko pasowało idealnie i praktycznie z tym samym numerem katalogowym. Pomyłka w pakowaniu. No już Honda jeździ, właśnie w niej siedzę. Teraz zająłem się podświetleniami zegarów, bo popalone żarówki, tak samo sterowanie, sterowanie klimatyzacji, nawiewów i tak dalej. Popielniczka, wszędzie wymieniam sobie żaróweczki podświetleniowe. Jeśli chcecie, to zrobię Wam też z tego relację jakąś.